Witam wszystkich bardzo serdecznie w 21, wydaje mi się, odcinku z serii Fallout 4. Już niedługo <laughs> zapomnę, jak te odcinki. Po dość długiej przerwie.
Understood.
Outstanding. Remember, our primary target is the deep range transmitter.
Zaczynam dokładnie w tym samym miejscu. Jeżeli co pamiętam, to on jest tego Bractwa Stali i mamy jakieś antenę coś zrobić, z tego co kojarzę.
Stay focused and check your fire. I don't want to be hit by stray bullets.
Więc no, spróbujmy ją odzyskać. No, długo dosyć nie grałem, prawie tydzień w tą grę nie grałem. No to jest dosyć długo. No, gdzieś tak, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Przed chwilą próbowałem nagrać Hidden Z1, ale oczywiście nikogo nie zabiłem i nie znalazłem, i tylko umarłem, bo mnie gość rozjechał. Auto już wyrzucił i nie zdążyłem uniknąć, więc tak to się skończyła moja przygoda. Dlatego nawet tego nie wrzuciłem, no bo co tam trwało to chyba 10 minut czy 20. Coś koło tego. Coś, no, musiałem dobiec przez z 5, no z 5 z 4 kwadraciki biegłem.
It was corporations like this that put the last nail in the coffin for mankind. They exploited technology for their own gains, pocketed the gains, ignored the
Poszukajmy sobie jakichś przydatnych. Nie wiem, czemu w tej grze myszka tak dziwnie chodzi. Nie wiem, czy to u mnie tak. Czekajcie, sprawdzę, no. Właśnie denerwuje mnie to, że w grze nie ma, czy jest włączony V-Sync. A nie chcę mi się w opcjach grzebać. No bo ja nienawidzę V-Synca, bo on... V-Sync. No wiecie, synchronizacji pionowej, bo on jest dla mnie strasznie denerwujący, bo od razu myszkę spowalnia dużo. No dużo, no dosyć dużo.
Look at these wrecks. It appears as though the facility's automated security.
Or someone should.
Aha! Proszę gro nie być tak głośno. Nie wiem, zaraz się ściszę, góro, i będzie dobrze. Właśnie denerwujące jest to najbardziej w moim komputerze, no w komputerze, w słuchawkach, to, że inny zupełnie jest dźwięk, dlatego ja na YouTubie tak nie mogę wykryć, bo zupełnie jest inny dźwięk po renderingu i przed renderingiem, chociaż przesłuchiwałem to audio. Jest zupełnie inny dźwięk, tak samo na YouTubie jest jeszcze inny niż ja sam miałem. I to jest dosyć denerwujące. Co mam zrobić? Aha, porozmawiać z nim.
Look at these wrecks. It appears as though the facility's automated security's already been dealt with.
No widzę.
Is this the Brotherhood of Steel's handiwork?
Roboty bractwa?
Unfortunately, no.
No.
Look at the evidence. There isn't a single spent ammunition casing or drop of blood in sight. These robots were assaulted by Institute synths.
I'll be on the lookout.
Dobra.
Roger that. Let's move out.
Już wiemy, kto to jest, więc nie musimy się przejmować. No w sumie nie są jeszcze tak jakiś super mocni. No co, dużo mogą nam zrobić.
This place is a mess, but I still see a few pieces of salvage and the bunker that might be used.
Dużo nam nie mogą zrobić. Jedynie kto był mocny, to ten ich, no ten myśliwy, czy jak to się nazywał.
After we're done here, we'll have to mark this place for sweep and retrieve.
Myśliwy, Boże.
Wiecie, o co chodzi. No tego, co zabiliśmy go z chyba 2 odcinki temu.
Looks like a dead end. See if you can find a way to get that door open.
Czy 3?
I'm gonna reconnoiter the area.
Can't break the code.
Gdzie on jest? Halo.
Hey.
What's the plan?
Over here.
Count on it.
Otwórz to.
Won't be able to hack this.
Good plan.
Think you can unlock that terminal?
Sure thing.
Okej, on nam powinien to załatwić.
Clever. But I bet you forgot to... Bingo.
Dobrze jego zabraliśmy, on jest genialny w tych rzeczach. Ja nienawidzę hakować tych komputerów, nawet nie wiem, o co chodzi z tym. Co już? No dziękuję bardzo. No i fajnie. Mamy dostęp. Sterownia laboratorium. No, nie udało się... A drzwi otworzycie? Otwórz drzwi. No ja dzisiaj pożyczyłem pada i próbowałem sobie na nim pograć trochę.
Nice work. Let's get moving.
O Jezu. Niestety nie udało mi się w nic nawet zagrać, ponieważ jestem noobem i nie potrafię używać tego. No, używać, nie potrafię w ogóle...
All right.
No Boże, potato mine. Nie potrafię, jakby to powiedzieć, posługiwać się tym padem w jakkolwiek sposób. Nie potrafię nawet, no... Nie wiem, w cokolwiek zagrać na tym padzie. No od razu mi... Nie wiem, mam tak nieporęczne ręce do padów. No, nie jestem w stanie poruszać się tym padem, ruszać tym ekranem, mylą się te przyciski. Ja na kompie już od 3. roku życia to
Attacking enemy.
już tak przyzwyczajony. Ja jeździć na rowerze jeszcze nie uczyłem się nawet już na kompie. Potrafiłem grać, już grałem. Pamiętam, że jedną z takich najfajniejszych gier, jak byłem mały, to pamiętam, jak Fallout, Half-Life wychodził 2. Ale to była gra, jak byłem mały, ojeju. Teraz też w sumie jest super, ale no już nie robię na mnie już aż tak wielkiego wrażenia jak wtedy. Pamiętam, nie wiem, ja wtedy miałem chyba z 5 lat, no gdzieś tak, 5 lat miałem, jak gdzieś wyszedł. Tak, 2004, tak. I to pamiętam, że była taka gra, taka grafika i wszystko. No to było dla mnie niesamowite.
Sorry, friend.
Pamiętam, że ta gra, pamiętam, że jeszcze była tak, cały czas potem pamiętam. Ale bardzo mi się podobała ta gra. Do dzisiaj w sumie, jak kiedyś ją odpaliłem tak z rok temu, przechodziłem ją, o, jakiś czujnik.
Feel good.
Jak przechodziłem ją ostatnio, to tak mi się podobała tak czy siak, no ostatnio z 2 lata temu. A nie więcej, z 4, z 5? O Boże, to było z 3 lata temu gdzieś już, no. Pamiętam, że nawet pamiętałem niektóre... Przestań to powtarzać. Zapamiętałem nawet niektóre momenty w tej grze. Jak się przedostać gdzieś, jakieś miejsca, jakieś bronie, to no, takie gry się nie zapomina, to jest niesamowite.
Nice.
Jon odłamkowy, manaty, mina... No, weźmy.
Przeszukajmy. Nigdy jeszcze chyba nie spotkałem nic w tym. No, nie spotkaliśmy w sumie, bo tylko na odcinku gram w tą grę. <clears throat> Mam kawałek może dosłownie, żeby pieniądze zdobyć.
Sweet.
Antyseptyk? Nie wiem, co to jest, ale weźmiemy.
No way I'm cracking this.
Trudno. Ty pewnie tego nie otworzysz, nie?
Hey.
I'm listening.
See what you can do.
Done and done.
Mhm. Nie otworzysz tego. Nie ma szans. Ile to jest warte? Z 20, jak chcemy sprzedać. Bardziej się już amunicję opłaca zbierać, bo jest przynajmniej lekka. No, pokaż, co potrafisz.
This is some serious security.
Nie otworzysz pewnie tego, bo ty do średnich potrafisz.
There we go.
Potrafisz też trudno otwierać zamki? Niesamowite. To jest przydatny ten gość, tylko bardzo trudnych nie potrafi. Dopalacze XMB. Aha, no właśnie. Dopalacz dalekiego zasięgu. Wiemy, o co chodzi. Właśnie zegarek sobie włączyłem, nie wiem czemu, dobra. No zegarek, no żeby wiedzieć, ile nagrywam. Wy to już pewnie przeczytaliście. Dobra, nie chcę wam, powiem szczerze, tego czytać, tylko tam była jakaś opcja, którą... Zarządzanie, sterowanie, aha. Aha, rozumiem, czyli to było albo możecie mieć trudny w otwieraniu kompa, albo w otwieraniu sejfa. Sejfu. Ja tam wolę kraść, bo jakoś według mnie to jest bardziej opłacalne. Przynajmniej tak uważam. Nie wiem, niektórzy wiem, że lubią hakować.
Damn synths have compromised most of the facility.
Ja za to nie przepadam, ponieważ jakoś nawet nie rozumiem tego systemu. A tutaj wiem ze Skyrima, którego też dużo gram. Rozumiem wszystko, jak działa. Gdzie ten wlazłeś na górę?
Remain vigilant. We've got turrets ahead.
Dawaj przed nami wieżyczki, spoko.
Safety's off!
Nie wiem, bo czy... O Jezu. Frajerze. Przestań to, dobrze. Dobra, gdzie to jest? Tu sobie możemy strzelać. Boże, on jest jakiś upośledzony ten gość. Dobra, to jest bot tylko. O, tu coś jest. No i właśnie sejfik. Takie miejsce opłaca się. Chociaż to nie jest tak fajnie wynagrane jak w Wiedźminie. O Boże, zamki cały czas spinki mi pękają. W Wiedźminie jest to fajnie zrobione wynagradzanie. Że... Ej no, tutaj gdzieś? Tu gdzieś? O, dokładnie. Że możecie sobie praktycznie gdzie by się nie poszli, to w Wiedźminie coś jest. Tutaj no niestety, no nie zawsze.
Thing and big Tom.
A jak już to no mało przydatne rzeczy dostaliśmy, prawda? Tutaj da się z tego pozbierać rzeczy. Tylko nie wiem jak. Trzeba by na ziemię popatrzeć. O właśnie.
Right now.
No troszeczkę dużo bije. On jest troszeczkę mocniejszy niż my, tak myślę. No w sumie za wiele mu nie pomogliśmy, ale co tam. Proszę być cicho. Ja się bardzo starałem. Och. Spinki bardzo potrzebne. Chociaż w tej grze mam wrażenie, że o wiele łatwiej jest, jeżeli chodzi o spinki, niż w trójce. W trójce no faktycznie, bo czasami się dużo trzeba było namęczyć, żeby dostać spinkę. A tu bezproblemowo sobie.
Hell aroma is that?
Ciekawe co on tam... Nie wiem, tu chciał wszystko posprawdzać dokładnie, bo nie wiadomo, co się kryje w takich miejscach. Nigdy tu nie byłem, to już nie wrócę najpewniej, bo po co? Nie chce mi się nigdy. Dobra, tu jest wyjście od tego, tu są drzwi. I tu może być coś przydatnego, no samo amunicja. Zawsze spoko. Aluminiowy kanister. Potrzebujemy aluminium chyba do koloru, prawda? Zbroi. Sprawdźmy, czy to się da przeskoczyć. Da się? Co tu jest? Winda. Lol. Lol. Co to jest? A nie. Gdzie my jesteśmy? Jest Nuka-Cola Quantum. No i już się opłacało tu zejść, chociażby po to. W sumie to <laughs> kawałek obok tylko. Nuka-Cola Quantum to jest super, ona no w późniejszej, nie wiem, nie pamiętam, czy dodaje wam HP coś. W późniejszej fazie grze, czy cały czas wam rośnie, czy spada. Jakiś błąd mi wyskoczył na telefonie.
Watch your footing.
I właśnie, jak ciekawe, jak się otwiera tą latarkę.
Looks like the power's out in this section.
Aha, dobra, to ty idź pierwszy, bo to masz kombinezon. Chciałem powiedzieć nano kombinezon, ale nie. To nie jest Crysis.
Look at this place. Scribes would have a field day in here.
No, troszeczkę. Bardzo mi się podoba dubbing w tej grze. Jest naprawdę przyjemny dla ucha.
The transmitter should be in the control room at the top of the core, but it looks like the elevators are dead.
W niektórych grach to gryzie trochę.
We'll have to keep heading down for now and find a way to get the facility's power back online.
Sądzę, że to się zaświeci.
There has to be a power backup system somewhere. Scout the maintenance area off of the main chamber. I'll remain here and watch our backs.
Dobra, czyli tu nie powinien być. Nić być. Dobra, brak zasilania, czyli zapewne muszę iść tu. I najpewniej ja będę musiał się strzelać zamiast niego. Albo jakiś wątek fabularny będzie. Co to jest śmieciomot?
Excellent.
Co to jest? Obrażenie całkiem spoko. Standardowa kobla, standardowy... Naprawdę to strzela śmieciami? Czy to jest naprawdę taka fajna broń? Nawet nie wiedziałem, że taka istnieje. Zobaczmy sobie. Śmieciomiot. Ale fajne.
O, ale czadowe! To teraz musimy zbierać takie rzeczy. Ale fajne. Nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy to są. Kryształ, nie, miedź możemy dać. Przedwojenne pieniądze w sumie w ilości, nie wiem, powiedzmy 10. Srebrny widelec, srebrny wisior. Jest, tu jest to, co potrzebujemy. Łopatka. No i tyle. I nie mówcie, że będziemy mogli tym strzelać. Potem podnosić da się, czekajcie. <laughs> Ale fajne. O, jest! O mój Boże, dziękuję ci. Mua. Mua. Jak ja uwielbiam ten dźwięk, jak jest tak... I kolejne rdzenie fuzyjne dla nas. No już mamy naprawdę wystarczająco dużo, żeby duży kawałek gry przejść. URSS. This. Days. Taj. To chciałem. Tajs. Dobra, gdzie jest ten nasz pan? Tu jesteś. Mam dla ciebie...
Hey.
I'm all ears.
Mam wyzwanie. Masz mi to otworzyć.
Need your expertise.
No. Dziękuję. Tu widziałem jakiś śmieć leżący.
Open for business.
Nie. Open for business. Ale całkiem spoko to jest. Klucz nastawny. Tu musimy jakieś rzucać nieprzydatne rzeczy. Ile to bije ta broń? Jeżeli dużo dosyć wydawało mi się. No 40 to... No dużo, no. Tylko amunicja jest dosyć droga. Jeżeli chodzi o kupno jej. Ale jeżeli chodzi o posiadanie, jest spoko. Opcje zasilania. Okej, przywrócone zasilanie.
Engine core power restored.
Przywrócone zasilanie rdzenia silnika.
Thermal engine fueled, primed, and standing by for your command.
Niezbyt. O, ale genialna broń. Oj. Nie wiem, czy to ta broń, czy to ja. Trzeba sprawdzić opis dokładny. Ekwipunek. X. Śmieciomot. Nie wiem, czy ona się po prostu nie przegrzała.
Thermal engine fueled, primed, and standing by. Command accepted. Commencing 5-second countdown.
Aha, czyli nie możemy.
5,
Co tu się dzieje? Nie ogarniam.
5, 4, I cannot allow the attack. 3,
Upsi.
2, 1.
One.
Engine firing.
Wszyscy zginą? Nie, nie zginę. Spoko. O, patrzcie, krzyknęliśmy coś.
Test firing completed with an efficiency rating of 96.7%.
<laughs>
Hey, toss anything you can't haul my way.
Spoko. Przestań. No, nie rób. Nie wolno. Ale fajne. Ale mu się nic nie stało, bo on jest nieśmiertelny.
Oh my God! Are you
Keep moving. We'll talk later. Got cooked by those flames. But thanks to my power armor, I'm...
A, tutaj się ładować. Dobra, cicho, przesmażyłeś się tam lekko.
No time for questions now. We have to keep moving.
Bleh. Chodź. Bleh. Chodźmy. Chodźmy. A, ty tam mamy iść, dobra. Open.
Going down.
Jazda w dół. Aha, czyli fajnie, fajnie, że on miał kombinezon, bo jak nie, to troszeczkę się płonął. Michael Jackson.
Going up.
I oni zaraz się pojawią obydwoje. Jak zgadnę. I na górze będzie.
You hear that?
Hostile sensor reading detected.
Not getting past me!
Karabin jest dosyć słaby. Dobra, nie, to jest beznadziejne, ponieważ myślałem, że to jest lepsze. Dobra. Dobrze, on jest taki mocny.
They're in the control room. Open fire!
Just when I thought we were getting along.
I hope that's the last of them. Damn it. I don't see the device anywhere. Fan out and check the synth remains.
Ogniwo fuzyjne.
They may have been after the transmitter as well.
Nabój. O właśnie, z tego wypadło. Przekaźnik dalekiego zasięgu. Enter.
Let's get out.
Przepraszam za to cięcie. Dobrze, więc tu zakończymy naszą przygodę. W tym miejscu, więc... O, apteczka jeszcze.
Now, what's this?
Więc trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.